Dzień dobry, kochani. Jest godzina 2 rano. Ja skończyłam pracę wczoraj o godzinie 22, więc spałam może maksimum 2 godziny, ale idziemy do Madrytu.
The picture over me.
Kurwa, kochani, jak ja dolecę dzisiaj do tego Madrytu, to będzie hit. Co się wydarzyło? Godzina 4:20. Przyjeżdżamy na lotnisko. Lotnisko zamknięte, bo był alarm. Bo był alarm pożarowy, bo był ogień. Ogień był na lotnisku. Wszyscy byli na zewnątrz. Wszystkie loty, wyobraźcie sobie, Stansted nie jest małym lotniskiem. Wszystkie loty były na zewnątrz. I jak zaczęli wpuszczać ludzi, to już była godzina 5:30. Wyobrażacie sobie, ile ludzi szło do barierek i wszyscy się spóźnili. Takie w ogóle ekscesy się działy. Kłóciłam się z babami w kolejkach. Dobra. No Ryanair nam zmienił lot i lecimy do Malagi o godzinie 8 wieczorem. Czy jestem zmęczona? Jestem. Muszę znaleźć kontakt? Muszę. Godzina 4. Wtorek. Godzina 16. Spałam na tej ławce drewnianej może z godzinkę. Czyli od wczoraj godziny 8 rano spałam teraz 3 godzinki. Lecę do Malagi, a powinnam być w Madrycie. Uwaga, kochani, po 20 godzinach bycia na lotnisku wylądowaliśmy w Maladze. How do you feel? At least we are in Spain.
The right continent.
Continent country. Jest godzina północ. Czyli za 2 godziny minie 24 godziny, odkąd wyjechałam z domu. A ja przypominam, że lecę tylko takie. Jezus.
Tired.
No, what we doing?
Idziemy do Madrytu do spania.
We're not going do spania. Idziemy pociągiem do centrum, bo za 4 godziny mamy pociąg do Madrytu.
No tak, chodź.
Będziemy jeść kebaba. Jest godzina 2 w nocy.
So
Ale jest piwko. Bardzo dobre. Polecam. Właśnie opuściliśmy pociąg. Jest godzina 9 rano. How do you feel you are finally in Madrid?
It's a bit chilly, to be honest.
Kochani, jesteśmy w Madrycie. Po tylu przygodach jesteśmy w Madrycie. Ten vlog będzie się opierał na tym, jak dojeżdżamy do Madrytu. Dziękuję. Jest to jakiś inny update niż my na lotniskach.
I thought taking picture, ja pierdolę.
Nie. Byliśmy w hotelu, ogarnęliśmy się. Idziemy w końcu zwiedzać po naszych podróżach samolotowych i podróżowych i pociągowych.
Idziemy do pracy.
No i właśnie zjedliśmy churros. Nie, no i ładnie wygląda na moje spanie przez 3 dni. Ale ktoś mi powiedział, że jest twarzą tego vloga. A nie wiem, co mam myśleć na ten temat. Bank of Spain. To nie żartowałam, to nie był Bank of Spain. Z drugiej strony jest Bank of Spain, ale tamten budynek był ładniejszy od tego. Więc nie wiem. I'm confused. Alex prowadzi, to jest... Skończy się źle. Ładnie?
Okay.
Byliśmy w aptece, kupiliśmy elektrolity i pastę do zębów, bo Alex zapomniał. Tak?
Mhm.
Alex pozuje, chociaż go nie widać. Patrzcie, jak pięknie tutaj. Okej. Now with Alex. <laughs> To jest od Belmondo. Patrzcie, jak pięknie.
What you doing?
Test.
Good.
1 out of 10.
Yeah, maybe the 7, not cold enough.
We are in beautiful place.
How is called this place?
No idea. Labirynt. Narnia.
I know what probably happened.
What?
Driving a motorcycle.
What you gonna next year?
So I'm gonna look like a proper Italian. No?
No. Ja to powinnam zostać jakimś architektem. Ja kocham budynki. Nie?
Tak.
I love buildings. I'm always making pictures of buildings.
Takie pięknie.
Takie pięknie. Jesteśmy w meksykańskiej restauracji. Trafiliśmy tu przypadkiem, bo nam się sikać chciało.
Good one. Very good. So you see after quesadilla.
Nie nagrałam, ale mamy zajebiste tacos. Jedzenie w tej restauracji było zajebiste.
Huh?
Food.
Ooh la la.
Very good.
Bellissimo.
Bellissimo, it's Italian as well.
I know, but I don't know Spanish.
On co wszystko mówi po włosku. Widzieliście kiedyś piwo w KFC? What do you think about that?
Crazy.
Jak się zastanawiacie, co się stało, to spaliśmy w hotelu. Poszliśmy naładować telefony i zasnęliśmy. Idziemy na tacos. Załapaliśmy się na koncert. Tu jest tyle ludzi nagrywających jakieś TikToki z kamerami, z światłami. Tam minęliśmy chyba z trzy osoby. Mają statywy, światła, wszystko. Nagrywają. Rano jak byliśmy w centrum, to tak samo. To jest te TikToki, gdzie ktoś podaje wam piłkę i wy kopiecie do bramki, to tak samo to nagrywali. And it's a green light. Green light, I'm going. Zobacz, jak pięknie tu jest. Pięknie?
Pięknie.
What do you think about the queue for our tacos?
It's not as long as for the kebab in Berlin.
But I think they're good. If people are queuing.
I hope so. Yeah.
Your girlfriend.
Halo? Mam nadzieję, że jednogłośnie, ale jednogłośnie stwierdziliśmy z Aleksem, że meksykańskie jedzenie jest zajebiste. No.
Fire.
Gdzie to zajebiście było. Spicy, salty, lemon. Not lemon, lime.
Sour even.
Jest sour. Tyle, ile smaków mam. Zajebiste. Witajcie, kochani, w naszym drugim dniu w Madrycie. Jak się zastanawiacie, o, jak szybko wstaliście dzisiaj, nie? Jest godzina 12, wstaliśmy o 10, bo spaliśmy. Raz na tym tripie nam <laughs> należy odespać ten całe gówno. Idziemy teraz na paellę. Tak?
I'm hungry.
Beautiful building, huh?
Hmm?
Alex, show everyone on my vlog your outfit today. Tak?
Tak?
Zmiana planów, kochani. To miejsce, które jest otwarte do godziny w paellą, wygląda na posh. Więc idziemy na normalne śniadanie. Z Aleksem nie lubimy takich posh restauracji, gdzie już kieliszek od wina stoi, a ja jestem w shortach. Nie. Ja chcę normalną restaurację. Alex narzeka, że balkony są małe. To balkony are beautiful. Like Romeo and Julia balcony. Patrzcie, jak pięknie jest tutaj. Tam są góry. To jest ta katedra, co byliśmy wczoraj. Tam ogólnie w centrum, wiem, wszędzie jest, z buta chodzimy. Tak?
Tak.
Pięknie jest. Tam jest zdjęcie z gorylą? Alex, idzie, bo tam jest Transformers i ja chcę zobaczyć Transformersa.
Look at the bells.
Ooh.
It's made of copper, so they're green.
Like the Liberty Statue in New York, is this? Thank you. That looks nice.
You know what? I know in my past times I was a stripper, that's for sure. Black skin stripper, I'm sure I feel it.
What the fuck?
But in past times, I'm sure I was building something like this or creating or you know what I mean?
Architect.
Yes. I love them. Very beautiful.
Piękne.
Oh, tutaj. Look. Wow. Interesting. Znaleźliśmy jakieś stoisko z League of Legends i Alex nie chce stąd iść już. On już tu zostaje.
Oh, GX. Everyone has their own platform.
You happy?
Very happy.
I'm going to look at fountain. Oh la la. Więc to będzie jutro, otwarte jutro. Ja Alex już chce tam być.
Oh, what?
Tak? Happy? You gonna come here tomorrow?
Yeah? Yeah, tak.
No.
I'm gonna see Ketron probably. And Jankos.
Nice fountain. What Alex said?
They fucking chop chara from Egypt and put it here.
Yes.
Can you imagine? I know.
But it's beautiful.
It is, but it's chop chara.
Look at this. It's very beautiful here. I don't understand why people are not coming here for holidays.
Yeah.
Usually you're hearing Barcelona, Barcelona.
Because of football.
I don't know, but it's very beautiful here.
On at the back of the thingy.
Drink your beer. Well, Heineken, I know how to take how Heineken tastes.
Oh.
And I tell what's happened.
You only have one car for two people.
<laughs> What's happened?
I don't know if that's okay. Well, I put French.
What's telling <laughs> Alex put French language to buy a card and asking me what he needs to do now.
Oui, oui.
But we got this.
Idziemy do areny. Ale zobaczcie, jak ma te cute domki. Jakie one są cute. No nie mogę. Kompletnie different vibe. Jesteśmy w środku. Pierwszy raz w życiu jestem na jakimkolwiek evencie, gdzie babski kibel wygląda tak. Rozumiecie to? Zero ludzi. Ja zawsze stoję w kolejkach, a tu zero ludzi.
Wow.
Dzień dobry, dzień trzeci w Madrycie. Idziemy na śniadanie. A dzień mam taki, że mam 3 plastry na odciski. Nie wiem, co się stało. Mam te buty co zawsze. Nie wiem. Alex mnie wkurwia.
O kurwie.
Bo na razie jest zimnawo, ale mam 26 stopni. Więc mam sukienkę. I wyglądam pięknie. Dziękuję. Jakaś imprezka. Party.
I think it's for kids. Look. Oh my goodness.
Zmieniliśmy miejscówkę, bo w tamtej miejscówce siedzieliśmy 30 minut i nikt nam nawet nie przyniósł menu. Taką opinię im dałam na Google. Ale tutaj jest fajnie. Bardzo ładnie. A po śniadanku idziemy złożyć... Złożyć? Marzenie. Jest taki sklep, gdzie możesz dać marzenie? Boże, nie wiem, nie umiem się wysłowić. How many doggies? We made a wish. We cannot tell you what wish.
If you don't see us next year, it means the wish came true.
Shut up.
<laughs>
Tu też jest ładnie.
Właśnie stamtąd wyszliśmy. How it was?
Una vuelta por el otro lado.
Alright. Met Jankos, no?
Mam zdjęcie z Jankosem. Alex, nie wiem, czy mnie przyszedł.
No. I'm in the picture anyway.
No. Trafiliśmy na protest. Tam jest protest. Nie wiem na co, bo nie znam hiszpańskiego. Ale jest. Yummy.
Embajadores, con Ronda de Toledo. Coincidente con línea 41, 60, C2, C03.
Jakimś zdziewie wielkim.
Nie ma problemu, I know.
Problem, ale to są ładne drzewa. Na pustyni jesteśmy. Ładna rzeczka.
Told you to trust me. Okay?
Godzina 22. Why all those people are still here?
I don't know.
Mamy znowu w tym samym miejscu. Ale warto. Idziemy z Aleksem i wspominamy, co byśmy polecili osobom zjeść. I zawsze, ale to zawsze na pierwszym miejscu jest what is on the first place always?
What?
Will be recommending for it to eat.
Oh, Germany.
Germany Mustafa Kebab. Nikt tego nie przeżyje.
Mustafa.
Nikt tego nie przebije. Jak ktoś nie był w Berlinie na Mustafa Kebab, nie zna życia.
Like this is means it's excellent. This is American style. But if you put like this, it means you want a second plate. And I want a second plate. <laughs>
Pane, patrzcie na to. Tu, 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 tu. Moja ręka.
Cabra, ahí está Caps, Rasmus Winter, el mejor jugador de la historia de la región, que va a ser de nuevo nuestro principal estandarte, nuestro baluarte al frente de la región europea, en contra de los asiáticos, en contra de los...
Mówimy naszą opinię na temat McDonalda. 3, 2, 1, 6.
8. 6, kurwa. It was good.
It was good, but 8 is high.
Very good.
Czyli the sum is 7.
Hmm?
The sum is 7.
I mean, average, yeah.
7.
Yeah.
Witajcie, kochani. To nasze ostatnie godziny w Madrycie. Właśnie zostawiliśmy nasze bagaże w skrzynkach i idziemy coś zjeść. Wstaliśmy, ogarnęliśmy się. Siedzieliśmy w hotelu, dopóki możemy. No i teraz idziemy, bo dopiero o 21 mamy lot. Tak?
Tak.
Jesteśmy chorzy. Jak może słychać czy nie, ale jesteśmy trochę chorzy. Pali się. Spacerujemy sobie ostatnie godziny w Madrycie. Zobaczcie, jak pięknie.
Found shadow.